Znacie jakieś ponadczasowe historie o absolutnie uniwersalnym przekazie? W kontekście ponadczasowości często mówi się o biblijnych przypowieściach, ale też o podobnych do nich w konstrukcji mitach, np. greckich, także baśniach czy legendach. Zazwyczaj im więcej w nich archetypowych postaw, np. ojca, bohatera czy cienia oraz filozoficznych pytań leżących u podstaw naszego istnienia, tym łatwiej z takimi opowieściami się nam utożsamiać, niezależnie od czasów, w jakich przychodzi nam żyć. Dzisiaj chciałbym się przyjrzeć właśnie jednej z takich, choć starych, to zaskakująco aktualnych książek. Mianowicie Frankensteinowi, autorstwa angielskiej poetki i pisarki okresu romantyzmu Mary Shelley. Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz, jak brzmi pełny, często zapominany tytuł, to słynna, mroczna powieść gotycka z 1818 roku, uważana również za pierwszą powieść science fiction w ogóle. Potwór stworzony przez naukowca Wiktora Frankensteina to wielokrotnie wykorzystywany w popkulturze motyw. Monstrum słynne już nie tylko w świecie grozy, ale też komedii, teatru, a nawet bajek dla dzieci. Pierwowzór, książka Mary Shelley, ma też jednak niezwykle ważne filozoficzne dno, które stawia pytania o tak ponadczasowe kwestie jak niebezpieczeństwa płynące z odrzucenia i samotności, bezrefleksyjna wiara w naukę i postęp oraz odpowiedzialność. Jeżeli jesteście ciekawi, co takiego możemy wyciągnąć z Frankensteina dla siebie, to zostańcie ze mną. A po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań i dyskusji, poleceń literackich, a także podsumowań najciekawszych informacji z odcinków, zapraszam Was też na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Przyznam się, że historię Frankensteina znałem mniej więcej jak chyba każdy poprzez popkulturę, ale też nigdy nie przeczytałem samej książki, samego oryginału. Bardziej wydawała mi się ona taką ciekawostką niż specjalnie refleksyjną lekturą. Na powieść Mary Shelley trafiłem niedawno w aplikacji BookBeat. Z ciekawości zacząłem jej słuchać i muszę przyznać, że forma świetnie przygotowanego audiobooka, głos lektora idealnie budowały klimat, jakby nie patrzeć powieści grozy, pozostawiając mnie dodatkowo z wieloma przemyśleniami. Jeżeli lubicie posłuchać dobrej literatury, to serdecznie polecam Wam BookBeat. Znajdziecie tam nie tylko Frankensteina, ale też wielu innych klasyków literatury, których dzieła omawiałem już na kanale, m.in. Orwella, Tołstoja, Kafkę, Conrada czy Wilda. A oprócz kanonu znajdziecie również wiele literackich nowości w formie audiobooków i e-booków.
Jeżeli chcielibyście spróbować ich bogatej oferty, to mam dla Was specjalny kod promocyjny, który umożliwia Wam 4 tygodnie korzystania za darmo z aplikacji, jeżeli jeszcze z BookBeat nigdy nie korzystaliście. Ten kod to LUKASZ, a link do aplikacji znajdziecie w opisie tego odcinka. Polecam. Rozdział pierwszy. Okoliczności powstania Frankensteina. Zapewne nawet jeżeli nie czytaliście powieści, ani nie oglądaliście żadnej z ekranizacji, to i tak kojarzycie mniej więcej historię Frankensteina w maksymalnym streszczeniu. Powieść opowiada nam losy wybitnego naukowca, Wiktora Frankensteina, który pragnie poznać tajemnicę życia i śmierci. Po wielu latach makabrycznych eksperymentów udaje mu się ożywić istotę złożoną z kawałków kilku nieboszczyków. Stworzenie okazuje się bardzo sprawne fizycznie i inteligentne, ale jego wygląd jest na tyle przerażający, że Frankenstein postanawia je porzucić. Opuszczony potwór poza intelektem ma też w sobie sporo wrażliwości, dlatego doskwiera mu samotność i pragnienie zbliżenia się do ludzi. Ci jednak boją się go. Na jego widok reagują ucieczką lub agresją. Potwór postanawia więc odnaleźć swojego stwórcę. Kiedy mu się to udaje, prosi naukowca, aby ten stworzył dla niego towarzyszkę. Ponieważ Wiktor Frankenstein odmawia, monstrum wpada w szał i zabija ukochaną uczonego. Co wyjątkowego jest w tej historii? Kiedy zacząłem przygotowywać się do tego materiału, z zaskoczeniem odkryłem, w jak wielu pracach, książkach, artykułach pojawiają się nawiązania do powieści pani Shelley. I tak jak wspominałem na początku, najbardziej uniwersalne są te historie, które mają w sobie coś archetypowego i dotykają zagadnień, nad którymi jako ludzkość zastanawiamy się od wieków. I tak też jest z Frankensteinem. Historia ta ma w sobie sporo z takiej biblijnej przypowieści. Myślę też, że nie przypadkiem okoliczności powstania tej powieści mają w sobie też coś wprost apokaliptycznego. Jak bowiem możemy przeczytać, zarys fabuły pojawia się po raz pierwszy w 1816 roku, w roku znanym jako Rok bez lata. Najzimniejsze, najbardziej mokre i najdziwniejsze lato tysiąclecia. Ta nagła, niespotykana zmiana klimatu wynikała zaś z potężnej erupcji wulkanu Tambora w Indonezji w kwietniu 1815, która stworzyła zasłonę pyłu wulkanicznego wokół Ziemi, blokując słońce na 3 lata. Między innymi dlatego szwajcarskie wakacje nowożeńców Mary i jej męża, również poety Percy'ego, którym towarzyszył też sam Lord Byron i kilku innych pisarzy, przebiegały dość nietypowo. Artyści spędzali przez pogodę je głównie pod dachem i z nudów któregoś wieczoru postanowili zorganizować konkurs na opowiadanie o duchach. Jak możecie się domyślić, wygrało opowiadanie o potworze Frankensteina, choć tamtej nocy zrodziło się też rzekomo opowiadanie Wampir autorstwa Johna Polidoriego, na bazie którego Bram Stoker stworzył później postać Drakuli. Nietypowe lato nie odpowiadało jednak tylko za nudę u pisarzy.
Nagłe ochłodzenie się klimatu było powodem też istnej katastrofy rolniczej, za którą poszła klęska głodu i różnych chorób szerząca się m.in. w Europie. Sytuacja, w której fala wygłodzonych, zdesperowanych, dopuszczających się nieraz potwornych aktów ludzi przelewała się przez kontynent, miała więc prawdopodobnie niemały wpływ na powstanie historii słynnego monstrum. Rozdział drugi. Do czego prowadzą uprzedzenia i odrzucenie? Mocno rzucającym się w oczy wątkiem powieści jest pokazanie, jaki wpływ mają na rozumną, czującą istotę odrzucenie i wykluczenie jej ze społeczności, tutaj odbywające się na bazie samej powierzchowności potwornie wyglądającego stworzenia. Tymczasem potwory też mogą być jak cebula i mieć warstwy, a nieciekawy wygląd może skrywać niewinność i dobre serce. Pisząc to swoją drogą odkryłem, jak bardzo historia Shreka jest wzorowana na historii potwora Frankensteina, który niestety na swojej drodze nie spotkał przyjaznego osła i nie otrzymał stworzonej na jego podobieństwo ukochanej. Odrzucony przez własnego stwórcę, wykluczony przez ludzi, zrozpaczony perspektywą wiecznej samotności stwór, wpada w morderczy szał i dopiero wtedy staje się prawdziwym potworem. Widać tutaj wpływ na autorkę poglądów chociażby Jean-Jacques'a Rousseau i jego teorii szlachetnego dzikusa, czyli założenia, że ludzie z natury byli dobrzy, dopiero cywilizacja ich skaziła. Kiedy jednak rozmawia się o uprzedzeniach, stereotypach itd., dość łatwo wpaść w banał i powtarzać proste, no nie powinniśmy się nimi kierować. Niestety myślenie oparte o stereotypy i generalnie lęk przed wszystkim, co inne i nieznane, są w nas bardzo głęboko ewolucyjnie zakorzenione. Lubię taki prosty przykład, że geny przekazali przede wszystkim ci nasi przodkowie, którzy na widok czegoś, co szeleści w krzakach albo pojawia się gdzieś tam w buszu, brali nogi za pas, a nie zastanawiali się i postanawiali z ciekawości sprawdzić, a może to jednak nie jest drapieżnik. Co ciekawe, sam się kilkukrotnie na własnej skórze przekonałem, jak ciężko czasami zapanować nad swoim myśleniem i powstrzymać dość naturalnie pojawiające się odruchy. Na przykład byłem kiedyś na wyjeździe w Amsterdamie i nocując w dzielnicy, która była w zasadzie zamieszkiwana przez samych muzułmanów, albo też zatrzymując się w Nowym Jorku w Queens na ponad tydzień w hostelu, też w zasadzie będąc otoczonym tylko przez ludzi samych ciemnoskórych, czułem się dość mocno nieswojo, czułem się zalękniony, choć jakichś takich prawdziwych powodów tutaj nie było. Czy więc powinniśmy po prostu zaakceptować nasze uprzedzenia i nic z nimi nie robić? Też nie, ale dlatego tak bardzo ważne jest uświadomienie sobie tych wszystkich mechanizmów, żeby można było świadomie na poziomie intelektualnym na nie reagować. Zacząłem materiał też od tego, że uważam Frankensteina za książkę niesamowicie aktualną. I zauważmy, po raz kolejny powraca do nas kwestia kryzysu migracyjnego i pojawiających się różnych związanym z nim lęków. Żeby jednak nie było, że temat jest prosty, możemy w kontekście kryzysu imigracyjnego wyciągnąć z Frankensteina jeszcze jeden ciekawy wniosek.
Zauważmy, że to izolacja i odrzucenie doprowadziły przede wszystkim potwora do szaleństwa. Bardzo spodobała mi się kiedyś pewna wypowiedź Slawoja Žižka, bardzo z tym wątkiem moim zdaniem związana. Ten słynny lewicowy filozof podkreślał, że choć generalnie jest za przyjmowaniem uchodźców i migrantów w Europie, zważywszy, że problem ten będzie się tylko w najbliższych latach nasilał, biorąc pod uwagę chociażby kryzys klimatyczny, to jednak jego zdaniem nie można do tego podchodzić w sposób taki bezrefleksyjny, bo teraz nie wystarczy to, że zdejmujemy pewne mury zewnętrzne i zapraszamy wszystkich do siebie, do środka. Jeżeli, jak mówił, nie pozbędziemy się też pewnego rodzaju murów wewnętrznych i nie nauczymy się, jak budować społeczeństwo, chociażby z ludźmi obcymi kulturowo, to tak naprawdę zgotujemy sobie tylko jeszcze bardziej poważny problem, bo przez wykluczenie i odrzucenie w tej społeczności nastroje, szczególnie u tych ludzi, będą się z czasem tylko radykalizowały. Więc to jest oczywiście złożony temat już nie na ten materiał, ale jak ważne jest też zwrócenie uwagi na te wszystkie aspekty. Rozdział trzeci. Czy nauce wszystko wolno? Wiktor Frankenstein, jak na realia książkowe, był naukowcem genialnym. W końcu to jego naukowe zdolności umożliwiły mu wczuć się w Boga i niczym Bóg ożywić to, co nieżywe. Spośród najgłębszych ciemności nagle zaświtało mi światło, tak olśniewające i cudowne, a przy tym tak proste, że od ogromu możliwości, jakie symbolizowało, doznawałem oszałamiającego zawrotu głowy. Jakkolwiek równocześnie zdumiewałem się tym, dlaczego spośród tylu geniuszów, którzy prowadzili te same badania, nikomu nie przypadło w udziale to tak nadzwyczajne odkrycie. Imponujące, prawda? Posiadając taką moc, dość łatwo dać się chyba jednak ponieść zaślepiającej wierze w siebie i możliwości nauki. Najróżnorodniejsze uczucia miotały moim sercem, porywając mnie za sobą niby huraganowy wicher w pierwszym zapale powodzenia. Nikt tego pojąć nie zdoła. Życie i śmierć wydały mi się teraz idealnymi granicami, przez które muszę się najpierw przedrzeć, a potem zalać potężnym potokiem światła ten ciemny świat. Nowy gatunek będzie mi wdzięczny jako swemu źródłu i twórcy. Wiele szczęśliwych i wspaniałych istot ludzkich mnie będzie zawdzięczać swe istnienie. Żaden ojciec nie mógłby żądać tak pełnej wdzięczności od swego dziecka, na jaką ja z ich strony będę zasługiwał. Wiemy jednak, do czego pycha Frankensteina doprowadziła. Niesamowite odkrycie przyniosło koniec końców cierpienie, zniszczenie i śmierć. Wątek ten również jest bardzo symboliczny i ponadczasowy. Nieprzypadkowe jest rozwinięcie tytułu Współczesny Prometeusz. Mitologiczny tytan dał bowiem ludziom życie i ogień, za co został jednak skazany przez Zeusa, najwyższego boga, na okrutne cierpienie.
We Frankensteinie możemy też zresztą dostrzec nawiązania do biblijnej historii Adama i Ewy, którzy pragnąc zjeść z drzewa poznania dobra i zła, w konsekwencji zostają wygnani z raju. Porzucając jednak antyczne symbole, pytania o to, ile może człowiek nauki, jak daleko może się posunąć w imię postępu i poznania, są szalenie aktualne. Żyjemy w czasach rozwoju m.in. inżynierii genetycznej, sztucznej inteligencji, także kryzysu klimatycznego wynikającego z zaniedbań i krótkowzroczności postępu cywilizacyjnego. Czy więc zawsze to, co naukowe, jest tym, co najlepsze? Angielski filozof i socjolog Herbert Spencer, przenosząc teorie biologiczne na grunt nauk społecznych, twierdził, że działanie moralne i działanie naturalne jest tym samym. W jego rozumowaniu naturalne było wszystko to, co da się podbudować teorią naukową. Tymczasem dokładnie takim samym myśleniem wykazywali się na przykład naziści, tłumacząc swoją wyższość rasową, niezbędność zdobywania przestrzeni życiowej kosztem innych nacji, czy prowadzenie eksperymentów na ludziach. Na bardzo ładne zdanie w ramach krytyki skrajnego scjentyzmu, pod którym mogę się w 100% podpisać, natrafiłem w artykule ojca Macieja Zięby. Gdy poszukiwanie prawdy zamieni się w przekonanie o jej posiadaniu, pycha zastąpi pokorę wobec rzeczywistości. Jeśli nauka przestanie pamiętać o granicach rzeczywistości, którą opisuje, to przeobraża się w groźną ideologię. Należy jednak pamiętać, że krytyka bezgranicznej wiary w naukę i stawiania jej ponad wszelką etyką nie jest tym samym, co krytyka naukowego podejścia jako takiego. Rozdział 4. Odpowiedzialność Stwórcy. Historia Frankensteina w bardzo symboliczny sposób obrazuje też jeden z moich ulubionych filozoficznych i psychologicznych w zasadzie wątków, mianowicie jak desperacko potrzebujemy kontaktu z naszym Stwórcą, kimkolwiek, czymkolwiek by on nie był, aby nadać sens naszemu życiu. I jeżeli doznamy niepowodzenia na tej ścieżce, to może to w nas wyzwalać nasze najgorsze destrukcyjne instynkty. Stwór Frankensteina, będąc niejako porzuconym przez swojego Boga, nie potrafiąc w takiej perspektywie egzystencjalnej wykuć sobie swojego własnego sensu życia, staje się prawdziwym, siejącym zniszczenie potworem. Pomijając jednak dywagacje nad tym, kto odpowiada za stworzenie ludzkości i jaką bierze rzeczywiście za swoje stworzenia odpowiedzialność, myślę, że w takiej mikroskali bardzo ciekawie książka ta też nawiązuje do odpowiedzialności rodziców za tworzenie swoich własnych dzieci. Zresztą bardzo sporo artykułów i książek, na jakie natrafiłem, dotyka właśnie tego wątku i na przykład w kwestii praw dzieci również często nawiązuje się symbolicznie do powieści Mary Shelley. Takie rozważania, które miałem już nie raz, a które wróciły do mnie bardzo mocno po zastanowieniu się nad historią Frankensteina, Jest kwestia tego, jak często mam wrażenie, że rodzice, znaczy ludzie chcący, dorośli, chcący zostać rodzicami, do dzieci, do swoich dzieci, do ludzi, których chcą sprowadzić na ten świat, mają podejście nie podmiotowe, traktując te dzieci jako istoty ludzkie same w sobie, ale takie dość przedmiotowe, jako pewien sposób zrealizowania swoich celów, na przykład pewnych marzeń o posiadaniu dużej rodziny, jako efekt tego, że naciski, nie wiem, otoczenia, społeczeństwa sprawiają, że decydują się w końcu na to dziecko. Czasem jest to jest przerażające, bywa to sposób na rozwiązanie kryzysu w związku, żeby no to teraz zostańmy rodzicami, wejdźmy na kolejny etap. Lub też, to też jest dla mnie porażające, taka narracja w sumie oficjalna państwowa, żeby tworzyć różne zachęty finansowe, żeby ludzie tym w jakiś sposób zmotywowani na to dziecko się decydowali. Tymczasem od strony moralnej taka postawa, trochę jak postawa Wiktora Frankensteina, jest pogwałceniem chociażby imperatywu kategorycznego sformułowanego przez Immanuela Kanta. Człowiek i w ogóle każda istota rozumna istnieje jako cel sam w sobie, nie tylko jako środek, którego by ta lub owa wola mogła używać wedle swego upodobania. A opowieść o Frankensteinie symbolicznie pokazuje nam jeszcze jeden tragiczny mechanizm rodzicielski, kiedy to stworzenie rodziców, ich dzieci w jakiś sposób je rozczarowują, w jakiś sposób nie realizują na przykład ich planów i ambicji, potrafią się od nich po prostu odwrócić, może nie porzucić w tak drastyczny sposób jak naukowiec swoje stworzenie, ale chociażby odwracając się od nich emocjonalnie. No cóż, jak na powieść grozy przystało, myślę, że sporo w niej takich naprawdę makabrycznych przestróg, ale do tym większej liczby cennych refleksji myślę, że powieść ta może skłaniać. Wszystkim, którzy nie znają lub chcieliby sobie wrócić do Frankensteina w bardzo chociażby klimatycznej formie audiobooka, polecam jeszcze raz aplikację BookBeat. Przypominam, że na kod LUKASZ macie 4 tygodnie darmowego używania BookBeat. Jeżeli jeszcze z tej aplikacji nie korzystaliście, link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka, a ja zapraszam Was jak zawsze do komentowania. Jestem ciekaw Waszych przemyśleń odnośnie samej powieści lub też poruszonych tutaj przeze mnie wątków dotyczących chociażby uprzedzeń, czy też tego, ile można nauce, na ile powinniśmy na niej polegać, jaki jest jej stosunek, jaki powinien być jej stosunek do etyki, kwestii oczywiście odpowiedzialności stwórcy, czasami takiego małego, rodzicielskiego, ale jednak za swoje stworzenie. Zapraszam jeszcze raz po więcej inspiracji, też pewnie jakieś cytaty z powieści Frankenstein na mój Instagram. Zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, a chcielibyście tutaj wracać między innymi po więcej takich rozważań. I ja już kończę na dzisiaj. Do zobaczenia.